Cześć Wam wszystkim! Znowu witam w moim kolejnym odcinku u mnie na kanale. Bardzo dużo, sporo ludzi, sporo dziewczyn raczej, pytało mnie, jak robię koka i tak dalej, i tak dalej, żebym nagrała jakiegoś snapa. W każdym razie jak nagrywam snapa, no to ciężko mi jest użyć dwóch rąk, więc stwierdziłam, że nagram specjalnie dla Was film, w którym pokażę kilka fryzur, tylko nie wiem ile, zaraz niech ja pomyślę. Dobra, słuchajcie, no będzie tak z 4 czy 5 fryzur, bez użycia żadnych sprzętów, tylko użyjemy sobie gumeczek. Tu mam gumki te takie, które rzekomo nie ciągną włosów. To jest taki hit chyba, nie wiem czy to tak nazwać, bo to tylko zwykła gumka, ale wiem, że dużo dziewczyn je ma. No i zwykłe mam gumki po prostu, zwykłe, zwykłe, najzwyklejsze w świecie czarne gumki. Wow, czarne gumki to jest coś niesamowitego. No i dobra, czekajcie, jeszcze jedna rzecz będzie nam potrzebna. Uwaga, bandamka! Jest to cholernie proste i generalnie ja jestem osobą, która nie ma talentu do robienia fajnych fryzur, do robienia fajnych makijaży. Jednak wiadomo, no jakoś trzeba wyglądać. Czasem na tę sesję fajnie jest wyglądać, czasem inaczej. Chcę tylko powiedzieć, że nie wiem, czy mam burdel, no jakieś tam mam z tyłu, bo jak wiecie, wyjeżdżam, ale uwaga, nie wyjeżdżam na Maltę, wyjeżdżam na Ibizę. Brzmi grubo, ale wbrew pozorom okazało się, że wycieczka na Ibizę jest tańsza niż na Maltę. No bo wiecie, w Hiszpanii są wyższe standardy niż na Malcie, więc można było wziąć trochę, w cudzysłowie, gorszy hotel, ale w rzeczywistości jest on lepszy. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, nie wiem, czy dobrze to tłumaczę, nieważne. W każdym razie jadę na Ibizę, strasznie się jaram ze swoją przyjaciółką. No i po prostu to mam straszny burdel, bo wiecie, no kombinuję, co tu brać powoli i oczywiście będę nagrywać osobny filmik na ten temat i zrobię pięknego vloga z całego wyjazdu. No to co, to przechodzimy do konkretów. Nie przejmujcie się moimi odrostami. Za 3 dni idę do fryzjera. Ja czasem lubię tak pochodzić w odrostach, mi to akurat jakoś nie przeszkadza. Słyszę różne opinie na temat odrostów, ale no tak, dobra. W sumie dla mnie najłatwiejsza fryzura to jest fryzura na samuraja. Dosyć często w takiej fryzurze chodzę. Używam takiej małej gumki, tej takiej, kurde, nie wiem, sprężynki. To jest generalnie tak prosta sprawa, mam nadzieję w ogóle, że będziecie widzieć. Ja biorę po prostu... Ja biorę w ten sposób włosy. Czekaj, będę się przekręcać. Czy mnie widzicie?
<laughs> Dobra, uwaga. I będę, jak widzicie, to jest taki tadam! Ja właśnie lubię niechlujne koki. Właśnie wygląda to dla mnie 100 razy lepiej niż taki, jakbym nad nim siedziała pół dnia. I właśnie dzięki tej małej gumce, takiej sprężynce, to właśnie ona jakoś tak fajnie daje objętości. I ja nie muszę ani tapirować, ani nic i to odkryłam dosyć niedawno. Nie wiem, jak ona to robi, ale jest czadowa. I z tymi odrostami. Fu, odrosty. Nie można wiecznie być idealnym, czasem trzeba być brudasem. Druga fryzura to jest ta, którą pokazywałam dwa filmiki temu, ale ją powtórzę. Robię na środku przedziałek i użyję zwykłej już gumki i bierzemy po kolei pasma i po prostu związujemy z tyłu. Zawsze mnie zastanawia, jak ja lubię, czy bardziej właśnie w ten sposób i wiecie, po prostu zwykła kitka tutaj. I na przykład wyciągnąć jakieś kosmyki, czy właśnie lepiej po prostu wszystkie włosy dać do tyłu. Okej, tutaj trochę trzeba wyjąć te włosy, żeby była taka większa objętość. No i tak to się prezentuje. Lecimy dalej. Zrobimy takie dwa małe koczki. O tutaj. Ta fryzura ma wielu zwolenników, ale też dużo hejterów. Dużo też osób mówi, że to jest fryzura na sarsę, co mnie trochę wkurza. Widziałam i w sumie też robiłam w domu taką fryzurę dużo wcześniej niż sarsa. Sarsa to wiecie, robi bardziej takie rogi, czy takie potężne te koki, więc moim zdaniem trochę bez porównania. Przygotowuję dwie zwykłe gumki, a raczej nawet bym powiedziała, że cztery. Przedziałek na środku. Robię to na chwilę, żeby nie zabrać sobie włosów. Robimy takie dwie kitki. Dobra. Dobra, i druga strona. No i tak. Czuję się teraz, jakbym miała znowu 10 lat. Ja mam cienkie włosy. Muszę trochę tapirować, żeby nadać im objętości. I ja generalnie używam drugiej gumki. Jest śmieszna kitka. Mogłam tylko wyciągnąć jeszcze kosmyki włosów z przodu. Ja lubię, jak jednak jest jakieś to pasmo takie dłuższe przy twarzy. No teraz to już trochę za późno. Dobra, lecimy z drugim.
Jej! Mi się też podoba taka fryzura, na pewno jest wygodna, bo nic się nie majta, wszystko jest spięte. Jeszcze tylko smyki jakby tutaj były, to by było idealnie. No trochę zjebałam, no nie ukrywam. Ale no tak się prezentuje. Mi się podoba ta fryzura. Kiedyś chodziłam w niej naprawdę często. Zawsze dziadkowie nie wiedzieli, o co mi chodzi z tą fryzurą. <laughs> Zostały nam dwie ostatnie fryzury. I teraz zrobimy najzwyklejszego w świecie koka. Użyję takiej czarnej gumki. Użyję jednak, ona jest trochę taka grubsza i nie jest tak bardzo zużyta jak ta. Tu uwaga. Zaraz Wam pokażę. Jak widzieliście, głowa w dół i uwaga, robię tak. Teraz te włosy, które tu nam dyndają, bierzemy razem z gumką, przekładamy. Tada! Ale to nie wszystko oczywiście. Wyciągamy i gotowe. To jest właśnie fryzura, w której często chodzę, jest strasznie prosta. Ten kok też mi wyszedł, ale fajnie. Bo też wiecie, jak to jest. Czasami jest ten dzień, w którym naprawdę nic nie wychodzi. Ani makijaż, ani włosy i kurna, nie wiadomo w co się ubrać, bo nic nam nie pasuje. Na szczęście dzisiaj jakoś mi to wychodzi. Mam nadzieję, że Wam się oczywiście również podobają moje fryzury. Dobra, lecimy z ostatnią. Jakby robimy to samo, tylko sięgam po normalną gumkę. Tyle, że po prostu oglądajcie. Tak jak wtedy brałam te kosmyki, które tu dyndają, tak tutaj przy głowie od razu przekręcam i robi się z tego taki mini, mini, mini kok, prawda? Więc tak to wygląda. I użyjemy teraz bandamki. Zawijam ją. Po prostu ją tak zawijam. Jakkolwiek. To już nie ma znaczenia. Do przodu i po prostu biorę to, co zostało. Nie wiem, czy widzieliście. Widzicie, te kosmyki teraz są tu. Biorę te kosmyki jakby w tą bandamkę i one po prostu się tak ładnie wplątują. I zaciskamy na dwa razy najlepiej, żeby nam nie spadła. I gotowe. Jest i modnie, i ciekawie, bo nie jest to zwykły kok. No dobra, no to tyle z mojej strony. Pokazałam Wam 5 fryzur. Mam nadzieję, że się Wam podobały i że w jakiś tam sposób może Wam pomogłam, jakoś tam zainspirowałam. Jeśli tak, to dajcie kciuka w górę, subskrybujcie oczywiście mój kanał i do zobaczenia niedługo. Teraz moje dwa kolejne filmiki to będą już takie stricte wakacyjne. Buziaczki, trzymajcie się wszyscy cieplutko i pa pa! Mua!